Hej, cześć, siemanko, witaj widzów w kolejnym odcinku z nowości z innych gier. W dzisiejszym odcinku ja jestem widzu na Epic Games, gdzie od wczoraj od 17 do dzisiaj do 17 godziny jest za darmo tutaj właśnie ta gra. No i dzisiaj za 6 godzin 15 minut tak naprawdę kolejna tajemnicza gierka. No i oczywiście link do tej gry z Epica widzu będzie w opisie do filmu. No i ta gra kosztuje 63 zł. Do dzisiaj do 17 będzie za darmo i potem zniknie. Także jeżeli ktoś chce, to może odebrać. Jak nie, no to nie, no to ona po prostu zniknie. Za te 6 godzin ponad. No i później będzie kolejna gra i później za 24 godziny kolejna i kolejna. Także trochę tych filmów codziennie będę musiał nagrać. To jest oczywiście plusem. No i co, widzu, oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić łapkę w górę, skomentować, udostępnić tego odcinka. Zapraszam oczywiście też na Discorda, gdzie dużo informacji się pojawia, czy to właśnie tutaj o darmowych grach, jakichś festiwalach, wydarzeniach ze Steama. Właśnie tutaj darmowych gier z Epica, czy też po prostu z World of Tanks Blitz, z innych gier. No i co? Zapraszam także na kartę społeczności. Tam też są informacje. No i co? Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej.